Siema, z tej strony Pan Pommes, a w tym odcinku sobie będziemy grać w 1.17 Survival, bo widziałem, że dużo youtuberów to zrobiło i pomyślałem, że tak naprawdę czemu ja sam tego nie zrobię. Dobra, sprawdzajmy sobie domki. W tym odcinku nie wiem, czy będziemy szukać diaksów, czy... U, fajne. Czy będziemy raczej no, zwiedzać i budować bazę. Myślę, że wolę bazy, tam tym bardziej, że może być piramida, to tam sobie zaraz sprawdzimy. O, dobra, fajne. Ile świnek. No to sobie od razu zniszczmy trochę tą wioskę pod świnki, bo jednak świnki są bardziej opłacalne niż ta wioska, w której i tak nie ma kowala chyba. Okej, dobra. O nie, wstałem, dobra. I chciałem Minecraft League zrobić, ale to nie wiem z Minecraft League, bo wolę, żebyście może wy wybrali, kiedy to będzie, bo na pewno się pojawi, tylko chodzi o to, co ma się najpierw pojawić, czy jakiś survival, czy może wolicie jeszcze ten hubplay dalej, żebym tam nagrywał, chociaż właśnie był restart serwera ostatnio, dlatego mi się tam za bardzo nie chce grać, bo to tam 90 dni jest restart serwera, więc nie wiem, czy chcielibyście, żebym tam grał dalej, czy nie, po prostu napiszcie w komentarzach. No a w tym czasie będziemy grać w jakieś Bed Wars. A właśnie, macie jeszcze do wyboru Bed Wars, czy tam jakieś gry inne z Hypixel, na przykład te budowanie tych domów na czas by było też fajne. Albo no tą serię, ale to nie wiem, jak będzie wam się podobało, to raczej dalej będę ją ciągnął i tak. Ale to teraz chodzi, jaki ma się następny pojawić odcinek. No albo ten, co ja chciałem właśnie powiedzieć. Minecraft League, tak? Czy nie? Czy to już było? Nie Minecraft League. Jakąś mapę, a tak, mapę. Taką z podróżami, czy tam... Znaczy nie podróżami, co ja gadam, przecież to takie co były po prostu w 2000, nie wiem, 16, 19 roku. Takie jakby, nie wiem. Ale to nie wiem, czy ktoś w ogóle to nagrywał, ale jeżeli was to interesuje, to powiedzcie, bo chyba jak ja kiedyś tam oglądałem, jak jeszcze to było w modzie, to mi się strasznie podobało, więc ja to tam naprawdę dużo oglądałem. Myślałem, że czemu ja też sam tego nie nagram, przecież warto spróbować, wam pokazać. Tym bardziej, że ja teraz speedruny, nie wiem, ja się nie wychowałem na speedrunach w Minecrafcie, tylko bardziej w tym, że były takie fajne mapy, takie fajne, no po prostu taka fajna przygoda była. Na przykład, nie wiem, czy pamiętacie od Gillera i Doknesa ta tajemnicza wyspa, to na tym ja się bardziej wychowałem i wolałem to. No ale jakby jeszcze tego rzecz z tym Minecraft League, To tam będzie specjalna taka niespodzianka. Chciałem, żeby ostatni jakby odcinek, nie wiem, sezonu, bo jeżeli wam się spodoba, to i będzie miało dużo lajków, to ja chętnie nagram drugi sezon tego Minecraft League. I tam będzie pewny bohater nowy, bardzo się tam postarałem. A tym bohaterem nie będzie League, to będzie inny bohater. Nie powiem wam jeszcze kto, bo jeszcze nie wiem, będzie wam się nudziło, jak za dużo przewidzicie. Ale to też jest jakby albo Bed Wars to nagram następny, albo właśnie League. No i co jeszcze? A, jak ktoś na przykład nie wie, co to było Minecraft League, to był tak naprawdę jeden z moich pierwszych filmów, który wypromował mój kanał. I od tego filmu tak naprawdę się zaczęło moje takie, nie wiem, ostre nagrywanie, znaczy nie ostre, ale nagrywanie Minecrafta. Później tam był jakiś tam, o to, multiplayer, fajnie by było wznowić. O, tęsknię za tą serią. No po prostu multiplayer jakiś na przykład, jeżeli jesteście nowymi subskrybentami. A starzy moi subskrybenci, chociaż nie wiem, czy takich mam dużo, chciałbym to nadrobić, stałych subskrybentów, bo jeżeli moi fani, no może nie fani, ale tacy ludzie, którzy po prostu oglądali moje filmy tak, no można powiedzieć na bieżąco prawie, no to ich trochę chyba potraciłem przez to, że ja nie nagrywałem tak naprawdę, co tam co tydzień, jak obiecałem, czy tam co dwa, tylko ostatnio zrobiłem chyba miesiąc albo dwa, no nie, nawet nie dwa, ale miesiąc przerwy i teraz to nawet widać po moich wyświetleniach. 40 wyświetleń, ach, nie wiem, jest takie dziwne. Uczucie mieć, bo ja wtedy miałem, o, ja miałem 200 wyświetleń. Zaczęło się od tego chyba, że ja wtedy nagrałem te fajne kim jest League, czy tam kim jest Herobrine. Wtedy tam mi się zaczęły te wyświetlenia fajnie zbierać. Nagrałem Minecraft League 5, teraz chyba by wyszła szóstka. I dobra, zabijmy sobie te świnki, chyba już ich tak dużo nam nie jest potrzebnych. Jedzenia tego. Okej. A, na czym ja skończyłem? A, no. Czego się zaczęło? A, nie wiem, co ja gadałem. Mm, ale co? O, dobra, mamy to. Idziemy sobie pewnie teraz. Okay. A, i później jeszcze było to, że chciałem nagrać ten Minecraft speedrun z Minecrafterem 345, ale też się coś tam nie udało, bo przez tego Mioxa, bo on coś tam, nie wiem, coś mu się komputer chyba popsuł, czy coś podobnego. Szukamy piramidki, a No, piramidy nie ma, ale za to widzę tutaj wioskę fajną. O, fajne łóżko. O, fajne. Sobie tutaj może spawn pointa zrobię na wszelki wypadek, jakbym umarł. O, dobra. No, szmaragdy. Fajnie. Już to mi nie jest potrzebne. Jeszcze to zgarnijmy. Okej, golema tutaj nie ma, ale kot jest, ale... No chyba, żebym znalazł rybę. Gdybym znalazł rybkę taką, to bym mógł mieć kota, ale to też takie dziwne, bo jak jeszcze go... Znaczy nie dziwne, fajne, nie? Ale mi chodzi, że jak go jeszcze zgubię. A to może się stać. Nie wiem. O, o Boże. Okej. Green. Dobra, fajnie. No i co jeszcze tutaj bym mógł powiedzieć? Nie nagrywałem, bo mi się nie chciało. Nie no, nie no, nie wiem. Szkołę miałem po pierwsze. Po drugie, no nie wiem, nie chciało mi się, bo tam coś brakowało mi po prostu motywacji, bo coś tam, nie wiedziałem, co nagrać, ani... O, fajne, to by było mi potrzebne. Okej. Nie wiedziałem, co nagrać, tym bardziej, że moi koledzy też coś tam właśnie Mioksowi, coś tam nie tego, nie, popsuł się komputer. Nie, nie potrzebne. Dawaj mi to, nie masz pracy, idź. I jak komuś powiesz, że cię zabiłem. Aha, <laughs> to fajnie mieć tutaj drabinkę, mnie oszukać. Okej, idziemy sobie dalej. No chyba, że zgarniemy sobie z golema. O, tak, dobra, zgarniemy sobie z golema. Oczywiście. Bloczki. Okej. Zgarnijmy sobie z golema. O. No, iron. No mieczyk może być. No okej. I dalej chyba w pustynię. No i powiem fajnie, że dziękuję, przyszedłem wam. Zabiłem golema. No i miło było. Bo skąd ja przyszedłem? Ja przyszedłem stamtąd. Tak. Okej. To idę dalej, aż nie znajdę piramidy. Tam robię bazę. Dobra, tam robię bazę i fajnie, bo będzie podziemne zejście. To jest naprawdę mój fajny pomysł na bazę. Okej, to chyba się widzimy zaraz.
Okej, okej, fajnie. Mamy tu biom dżunglowy. Ale ja chciałem piramidę tak naprawdę, chociaż w dżungli się zasiedlić. Na drzewie dom. Później tam jeszcze pomyśleć. No na pewno zgarnę sobie bambusy. Ale czy chcę mieszkać w dżungli? Nie, dobra, to... Chociaż... Nie wiem. Nie, ja chcę ten mój pomysł, bo ja miałem naprawdę fajny pomysł na wybudowanie. Na wybudowanie w piramidzie bazy. O, dobra. Ale zawsze możemy tu się wrócić. Ja kordy sobie zapiszę szybko. Okej, dobra. Pamiętam kordy, okej. No i możemy lecieć dalej. Znaczy, no nie wiem, najwyżej sobie tutaj wrócę, pamiętam zawsze. Ej, dobra, patrzcie, znalazłem sobie teraz tutaj na górze taki miejsce na bazę i patrzyłem sobie teraz na YouTubie trochę filmów. Wiem, że to mało kreatywne, ale chciałem, nie znam się, nie, ja nie potrafię w dżungli budować, tak po prostu powiem. I zobaczmy sobie, okej. Gdzie tutaj raz, dwa, coś takiego, ja nie wiem, ja też trochę będę budował po swojemu, żeby jednak ten domek trochę mieć taki swój, dobra. Mieć takie poczucie jakby, że to jest jednak moje. I jak to teraz?
Tak wygląda baza. Tutaj mamy piecyk, tutaj skrzynkę, łóżko, w skrzynce, no takie rzeczy moje, odłóżmy sobie to na przykład. I nie wiem, zobaczmy sobie teraz szybko, jak się ten domek tak, no nie wiem, no jak ten domek wygląda tak z daleka. Ja to oczywiście zaraz niszczę, ale zobaczcie. Taki domek jakby na drzewku, nie? Nie wiem, no ładnie wygląda, może tutaj trochę niesymetrycznie, to tam poprawię poza odcinkami. Tam brzydko trochę, bo to jeden taki kolor, to też mogę poprawić. A jak się wchodzi? No to na przykład spadnę, nie? Patrzcie, spadłem. No i tak wchodzę, mały parkour. Oczywiście chyba poza odcinkiem, albo jeszcze nie wiem, na odcinku następnym zobaczymy, kiedy się pojawi. Naprawię, no czy no zrobię schodki, o to drewno trzeba popsuć, o tutaj, tutaj. Ale oprócz tego tak chyba ładnie wygląda, więc nie wiem, ja się będę z wami żegnał. Piszcie mi w komentarzach, co wam się podobało, co bardziej nie. Czy mam kontynuować tą serię. I powiedzmy, że
Dobra, jak nie będzie 10 lajków, albo tak do 7 lajków, do 7 lajków dobijcie, proszę. I wtedy będzie następny odcinek, a jak nie, to nie wiem. Wydaje mi się, że będę kontynuował tą serię, ale na razie się z wami żegnam i pa.